Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku oczywiście z Pokemon Go. Dzisiaj mamy research limitowany, także zobaczymy, co uda się połapać i czy może jakiś Pokémon będzie w wariancie shiny. Parę nowych informacji ze świata Pokemon Go. A teraz nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Zanim odpalimy, słuchajcie, grę, przejdźmy do tych świeżych informacji. Na rajdy weszła kolejna forma Giratiny, którą możecie dorwać w wariancie shiny. No i widzicie infografikę, setka bez boostu pogodowego to jest 2105, a z boostem pogodowym 2631. Pokemony wraz z atakami, które kontrują Giratinę, widzicie właśnie obok. Jeśli chodzi o rajdy tieru pierwszego, drugiego, trzeciego, no i czwartego, macie po prostu kolejną infografikę, możecie się przygotować, na które Pokemony chcecie tutaj zapolować. Jeśli chodzi o to, co udało mi się ostatnio złapać, no to zaproszenie dostałem z Tychów. No i udało się złapać Zapdosa 100%. Niestety, niestety nie shiny, no ale zawsze Zapdos. No i lecimy z kolejną informacją, jeśli chodzi o zbliżający się Community Day, który startuje 17. Jest to sobota między godziną 11 a 17. Oczywiście 3 razy Stardust, tym razem warto odpalić Starpisy, 3 godzinne insensy. No i wiadomo, że Charmander otrzyma tutaj po raz kolejny wariant shiny. Widzicie wszystko na infografice, a teraz już nie przedłużam. No i lecimy z grą. Ostatnio były specjalne questy, specjalne zadania na Victini w Pokemon Go. Niestety miałem problem ze złapaniem ognistych Pokemonów. Udało się to dokładnie wczoraj na live piątkowym. Nie wiem, kiedy ten odcinek wpadnie, czyli może to być tak, że wy oglądacie go w niedzielę. W piątek był live od godziny chyba 19 czy 20 do godziny 22. Na te piątkowe live Was serdecznie zapraszam. No i udało się w końcu po półtorej tygodnia złapać ogniste Pokemony dzięki eventowi, który trwa. Także mamy jesienny event. Jeśli wykorzystacie Pineapple Berry, dostajecie aż 12 candy, także warto wykorzystać te właśnie pineapki. No i udało się właśnie ukończyć drugi etap tego questa, także odbierzemy sobie nagrody. Pierwszy Pokémon. Oczywiście z Pineappem, w sumie będzie bardzo dużo candy. Nowym Pokémonem Shiny jest Vulpix, także warto sobie te Vulpixy sprawdzać. No i nasz Pokémon za chwilę się złapie. Za chwilę też wykonamy specjalny research, dzisiaj dostępny na naszego Miała z zespołu R. Troszkę dziwnie mi się w tej masce mówi, no ale niestety od dnia dzisiejszego maski trzeba W maskach trzeba chodzić w miejscach publicznych, także tego nie przeskoczę. W sumie mógłbym nagrywać w jakimś parku albo przejść się po prostu do lasu. Tamtych masek nie musicie używać. Takie info dla Was. Darumaka. Dobra, pyk mu. Na pewno się złapie, tak przynajmniej myślę. Za chwilę wykonamy sobie te questy i zobaczymy, czy może pierwszy Miał trafi się akurat shiny. Miał ma dwie wersje, dwa warianty. Może być alolański lub zwykły. Obydwa te warianty możecie dorwać tutaj w wariancie shiny. Dobra, odbierzemy sobie jeszcze te główne nagrody i zobaczymy, co tam za poks siedzi i co trzeba zrobić w kolejnym etapie tego zadania. No i torcik. Torcik, nawet torcika nie widziałem. Nie było żadnego nestu tutaj u mnie na Śląsku. No ale dzięki eventowi tutaj właśnie jesiennemu udało mi się połapać te Vulpixy i tym samym złapać 30 tych Pokemonów ognistych. Dobra, mamy naszego torcika. Wejdźmy jeszcze raz w nasze zadania. Te całe spotkanie sobie na szybko przewiniemy. Snapshot, spoko. I tutaj 3 candy z naszym buddy trzeba zrobić i zrobić 3 power-upy. Spoko, mam ustawionego Magikarpa, a także krótki dystans i sobie na spokojnie te zadania tutaj powykonuję, ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Tutaj jeszcze stempel za dzisiejszy dzień. O, 10 październik wszedł. Jutro mamy boksa do odbioru. No i oczywiście od dzisiaj jest Giratina. Jutro mam nadzieję, że wybiorę się na rajdy z Giratiną. Mam nadzieję, że uda się coś ciekawego tutaj dla Was nagrać. A tymczasem wejdźmy w te nasze zadania. Zrób 3 power-upy, także wejdziemy sobie na szybciora w nasze Pokemony, oczywiście 100% IV. Pyk, pyk, gwiazdeczka. Mamy nasze setki, no i wzmocnimy może pierwszego lepszego. Pierwszego lepszego, power up. Raz, dwa, trzy. I za chwilę się wykona. Teraz muszę złapać jeszcze tylko 3 Pokemony na Nice, także pierwszy, za chwilę drugi i wracam do Was za chwilę. No i wchodzimy w nasze zadania. Pierwszy, alolański, nie shiny. Drugi, a muszę złapać tego pierwszego. Czyli widzimy się po prostu, jak dorwię coś shiny, bez sensu, że będę Wam pokazywał wszystkie te questy, jak może ani jeden z nich nie będzie shiny. Widzimy się za chwilę. Wracam do Was po krótkiej chwili. Sami zobaczcie, co właśnie z tych wykonanych questów udało mi się dorwać. Za drugim kliknięciem mamy naszego Miała 326, w dodatku shiny. Także bardzo fajnie ten nasz kociak wygląda. Pineapple Berry, Ultra Ball i łapiemy. Oczywiście te poksy nie mogą Wam zwiać, także jak już natraficie shiny, spokojnie możecie używać pineapple'ów. No i za chwilę się złapie, także mamy nowego Pokemona shiny w moim Pokédexie Pokemonów, oczywiście shiny. 326, sprawdźmy może a price.
Nie jest to setka, no ale spoko. Ważne, że shiny. Mamy jeszcze jednego tutaj do odbioru. Zobaczmy, czy ten też będzie shiny. Ten już zwykły, także łapię go, odbieram nagrody i poluję na kolejne shiny. Jestem między drzewami, udało się zdobyć 3 Candice Buddy, dlatego odbieramy sobie kolejne nagrody z tego wcześniejszego specjalnego researchu i zobaczymy, co tam dalej trzeba zrobić. Jest tajemniczy Pokémon Espeon. Spoko, może być 1340. Łapiemy go z Pineapplem, na szybciora z Pineapplem i Ultra Ball. Zobaczymy, czy siądzie za pierwszym razem. Te zadania, które tam wykonuję na dzisiejszy research, jeszcze żaden Pokémon Shiny oprócz tego jednego nie wyskoczył. Tutaj nasz Espeon złapany, 1340, sprawdźmy sobie price. No i jest ok. Przejdźmy do dzisiejszych questów. Tutaj oczywiście rozmowa, jeszcze musimy przewinąć na szybciora. No i sprawdźmy, 3 walki w gymie trzeba wygrać, powalczyć 3 razy z Go Rockets i wygrać 3 rajdy. Myślę, że tym zajmę się już jutro, no bo jutro chcę zapolować na Giratinę. A przejdźmy może dzisiaj do tego naszego questa, który jest obecnie i sprawdźmy, czy może teraz trafi się jakiś shiniak. Na razie jeden tylko z tych wszystkich questów złapany, no ale przynajmniej jeden pamiątkowy. Ten niestety też nie shiny. Lecę dalej, zobaczymy, czy uda się jeszcze coś shiny tutaj dorwać. Jeśli ktoś nie brał udziału w dzisiejszym researchu, tutaj obok wyświetlam Wam zadania, możecie sobie przejrzeć, jakie te zadania były. Ja większość wykonałem, na razie dorwałem tylko jednego shiny Miała drużyny R, no ale mam jeszcze parę questów do wykonania. Zrobię to sobie po prostu w domu, odpalę lury, połapię jeszcze poksy, porobię jakieś ewolucje, nie wiadomo, co tam w kolejnych zadaniach na mnie czeka. No i w kolejnym odcinku pokażę Wam, co udało mi się dorwać, czy może jeszcze jakiś shiny wpadnie, a może jakaś setka. Zobaczymy to w kolejnym odcinku. Jutro także wybieram się na rajdy z naszą Giratiną, może się trafi shiny. Chciałem taką nową formę Giratinę w wariancie shiny, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tym samym zrobimy sobie 3 rajdy i odbierzemy Victini w Pokemon Go. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja zachęcam Was do grupy na Facebooku Bonkol12 Niantic Games. No i subskrybujcie mordy kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Zobaczcie sobie poprzednie moje filmy. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.